Szczepan, świadek Jezusa Chrystusa, pełen łaski i mocy, działał cuda i znaki wśród ludu. A ci, którzy go prześladowali, którzy nie przyjmowali świadectwa Chrystusa, nie mogli sprostać mądrości duchowi, z którego natchnienia przemawiał. Szczepan był pełen Ducha Świętego. Świadczył o Chrystusie mocą Ducha Świętego. Pełen Ducha Świętego patrzył w niebo i ujrzał chwałę Bożą. Kochani, owocem przyjścia Jezusa Chrystusa jest Duch Święty. Jezus mówi do nas: wytrwajcie w miłości mojej, a poślę wam Ducha Świętego, Ducha Prawdy, Ducha Miłości. On was doprowadzi do całej prawdy. Owocem przyjęcia Chrystusa, wiary w Chrystusa jest Duch Święty. I moi drodzy, żyjemy teraz w czasach szczególnych, wyjątkowych, ponieważ to jest jakby kolejny etap w dziejach całego wszechświata. Pierwszy etap to Bóg stworzył świat z niczego, nie było nic. A nawet Ewangelia mówi, że był chaos. I ten Bóg uporządkował wszystko, stworzył z niczego cały wszechświat, stworzył człowieka, aby mógł służyć Bogu. To jest pierwsza osoba Trójcy Świętej. Druga osoba Trójcy Świętej to Jezus Chrystus. Przyszedł przez Maryję Dziewicę, aby na krzyżu nas odkupić, aby doprowadzić nas do zbawienia, przebaczyć nam grzechy, oczyścić z grzechu. To jest druga osoba Trójcy Świętej. Kochani, trzecia osoba Trójcy Świętej, o której może mało mówimy, mało znamy, to jest Duch Święty. I teraz żyjemy w czasach przełomowych, ponieważ teraz Duch Święty jest dawany tym, którzy wierzą. Tak jak Szczepan otrzymał Ducha Świętego, tak i ci, którzy wierzą, dzisiaj też w tych czasach Duch Święty jest dawany. Duch Święty przyjdzie na cały świat, odnowi cały świat, oczyści cały świat. Duch Święty da nam nowe niebo, nową ziemię. Dlatego to są czasy niezwykłe, przełomowe, w pewien sposób tragiczne, bo zły duch robi wszystko, żeby jak najwięcej ludzi zniszczyć, żeby jak najmniej ludzi dotrwało do tego czasu Ducha Świętego. Dlatego duch zły niszczy ludzi fizycznie, wojny, nałogi, narkotyki, alkoholizm, po to, żeby człowieka zniszczyć, podeptać, żeby umarł, ale niszczy duchowo. Ileż udręczeń, ile dzisiaj cierpień również jest.
To wszystko przeżywamy i to wszystko są znaki, które również zapowiadają przyjście Ducha Świętego. Jezus mówi, kiedy przyjdę, czy znajdę jeszcze wiarę na ziemi do tego stopnia, ta wiara będzie tak trudna, tak dużo ludzi odejdzie od wiary, całe narody odejdą od wiary. Dlatego ufamy, kochani, ufamy i trwamy w wierze i trwamy w tej nadziei otrzymania Ducha Świętego. A te czasy już się zaczęły, bo, kochani, kiedy Jan Paweł II był na Placu Zwycięstwa w Warszawie, kiedy Polska była w niewoli komunistycznej, kiedy wojska sowieckie stały w Polsce, czołgi, wydawało się to nie do ruszenia, niemożliwe, żeby dziesiątki lat jeszcze Polska wyzwoliła się z niewoli sowieckiej. Ale kiedy Jan Paweł II na Placu Zwycięstwa powiedział: niech stąpi duch Twój, niech stąpi duch Twój i odnowi oblicze tej ziemi. Stało się coś niezwykłego. W serca ludzi wstąpił Duch Święty i ludzie nabrali otuchy, nadziei, wiary, zaczęli się jednoczyć. Powstała solidarność i Polska zrzuciła kajdany sowieckiej niewoli po tylu latach. Chociaż komunizm jeszcze trwa, jeszcze dużo przed nami, mówił Jan Paweł II, bo przecież później po tych wydarzeniach prezydent Polski był komunista, minister spraw zagranicznych komunista, ludzie zasiadający w rządzie komuniści, ludzie, którzy przejęli funkcje w bankach, jakichś spółkach, dobrze się urządzili, wszędzie komuniści. Dlatego dużo jeszcze trzeba, żeby Polska osiągnęła wolność. Ale, kochani, najważniejsze są serca i duch w ludziach, w człowieku. To jest moc, to jest siła, która wyzwala, daje nam nadzieję na przyszłość. Kochani, o tych wydarzeniach, o zapowiedzi Ducha Świętego, które daje nam Bóg, Bóg Ojciec i Jezus Chrystus, chciałem powiedzieć, cytując kilka fragmentów z takiej książki do umiłowanych synów kapłanów. To jest Maryja mówi do nas tu przez księdza Stefano Gobbi. I Maryja mówi takie słowo: ludzkość i Kościół poznają nową epokę. Oczekujcie jej obecnie z ufnością i na modlitwie. W cierpieniu i z nadzieją od dziś będziecie widzieć, że moje światło Będzie stawać się coraz silniejsze, aż okryje całą ziemię gotową już do otwarcia się na nowy dzień. Rozpocznie się triumfem mojego niepokalanego serca w świecie. I o tym mówi, kochani, Maryja w trzeciej tajemnicy fatimskiej, triumf niepokalanego serca Maryi. Nowy dzień, czyli nowy czas, nowa cywilizacja. Jan Paweł II mówi cywilizacja miłości. Maryja mówi dalej, Duch Święty przygotuje ludzkość na jej całkowitą przemianę. Odnawia oblicze stworzenia, kształtuje nowe niebiosa i nową ziemię. Taka jest jego rola. Dlatego chcę, abyście trwali wiernie w modlitwie, o którą was proszę. Pozwólcie, aby Duch Święty przemienił was swoim łagodnym i silnym działaniem miłości. Tylko dzięki temu będziecie gotowi na urzeczywistnienie się tego planu. Maryja szczególnie prosi również o modlitwę w rodzinach, aby rodziny stały się takim wieczernikiem modlitwy. Tak w wieczerniku byli apostołowie i Maryja. Tak chcę, żebyśmy w rodzinach też modlili się, mówili różanie, czytali Pismo Święte i w ten sposób oczekiwali, tak apostołowie, na drugą pięćdziesiątnicę, na zesłanie Ducha Świętego, żebyśmy nie załamali się w wierze w trudnościach. Duch Święty doprowadzi was do zrozumienia całej prawdy. Duch Święty da wam zrozumienie czasu, w którym żyjecie. Duch Święty stanie się światłem w waszej drodze. On uczyni was mężnymi świadkami Ewangelii w przerażającej godzinie wielkiego odstępstwa. Kiedy święty Szczepan był w Duchu Świętym i nic nie mogli mu uczynić. Nie mogli, bo on był zanurzony w miłości Boga. To samo apostołowie, oni się nie lękali, zamknęli się w wieczerniku, ale gdy przyszedł Duch Święty, nikt nie mógł ich powstrzymać. Rozeszli się po całym świecie i głosili Jezusa Chrystusa. On daje moc i siłę. Dlatego nieustannie powtarzajmy, módlmy się, przyjdź Duchu Święty, przyjdź przez potężne wstawiennictwo niepokalanego serca Maryi. To nieustannie trzeba powtarzać. Moja godzina, mówi Maryja, jest godziną Ducha Świętego. Triumf mojego niepokalanego serca nastąpi równocześnie z wielkim cudem drugiej pięćdziesiątnicy, wylania Ducha Świętego. Z nieba stąpi nowy ogień, oczyści on całą ludzkość, która popadła powtórnie w pogaństwo. To będzie jakby sąd w pomniejszeniu i każdy ujrzy samego siebie w świetle samej prawdy Bożej. Dzięki temu grzesznicy powrócą do łaski i do świętości, zagubieni na drogę dobra, oddaleni do domu Ojca. Chorzy doznają całkowitego uzdrowienia. Przez Ducha Świętego wielu ludzi otrzyma dar uzdrawiania.
Pyszni zaś, nieczyści, źli współpracownicy szatana zostaną na zawsze zwyciężeni i potępieni. Nie będą już panować na ziemi. Nie będzie królestwa działania szatana. Będą odrzuceni. Wtedy moje serce mamy odniesie triumf nad całą ludzkością, która powróci do nowych zaślubin i życia ze swoim Ojcem Niebieskim. Przyjdź, Duchu Święty, przyjdź przez głos Twojej umiłowanej oblubienicy, która Cię kocha. Niech wasze błaganie stanie się modlitwą tych ostatnich czasów. Niech będzie ono waszą stałą modlitwą, często powtarzaną, gdyż nauczyła was i gorąco nią prosi wasza niebieska mama. Zatem często mówmy, powtarzajmy: przyjdź, Duchu Święty, przyjdź przez potężne wstawiennictwo niepokalanego z serca Maryi, Twojej umiłowanej oblubienicy. Powtarzajmy jak Jan Paweł II w Warszawie: przyjdź, Duchu Święty, stąp w nasze serca, w nasze rodziny, stąp w tą biedną, udręczoną Polskę, tak podzieloną często. Otwórzcie też serca na nadzieję, ponieważ nadchodzi dla was największy cud drugiej Pięćdziesiątnicy. Druga Pięćdziesiątnica, zesłanie Ducha Świętego, ogarnie serca, aby je przemienić i uczynić wrażliwymi i otwartymi na miłość, pokornymi i miłosiernymi, wolnymi od wszelkiego egoizmu i wszelkiej złośliwości. Wtedy Duch Święty przemieni serca kamienne w serca z ciała. Zesłanie Ducha Świętego spali ogniem boskiej miłości grzechy, które zaciemniają piękno waszych dusz. W ten sposób na nowo powrócą one do pełnej wspólnoty i życia z Bogiem, staną się ogrodem Jego obecności. W tym świetlistym ogrodzie waszych serc rozkwitną wszystkie cnoty, pielęgnowane ze szczególną troską przeze mnie, waszą niebieską mamę. Duch Święty ogarnie wszystkie narody, które są bardzo podzielone przez egoizm, własne sprawy, antagonizmy, przeciwstawiające często jednych drugim. W ten sposób rozszerzyły się wszędzie wojny i bratobójcze walki, które rozlały tyle krwi na waszych drogach. Narody staną się wtedy częścią jednej wielkiej rodziny, zgromadzonej i pobłogosławionej obecnością Pana pomiędzy wami.
Dziś zapraszam Was do wejścia do mojego niepokalanego serca, abyście się skupili na modlitwie ze mną, Waszą niebieską mamą. W ten sposób razem wzywać będziemy daru Ducha Świętego. Razem będziemy oczekiwać zstąpienia drugiej Pięćdziesiątnicy, która odnowi świat i zmieni oblicze tej ziemi. W tych czasach najlepiej trwać w sercu Maryi, w czasach, gdzie zły duch ma taką moc dzisiaj, zły duch tak wielu ludzi dzisiaj niszczy, zniewala przez nałogi. Dlatego Maryja mówi: wejdźcie do wieczernika mojego serca, trwajcie ze mną na modlitwie, nie lękajcie się, wytrwajcie ze mną. Maryja tak nas umacnia, pociesza, tak jak apostołów umacniała w wieczerniku. Nie lękajcie się, trwajcie. I wytrwali z Maryją, aż przyszedł Duch Święty, który uczynił rzeczy niemożliwe, który dał im męstwo, dał im wiarę, dał im charyzmaty i dlatego poszli na cały świat głosić dobrą nowinę o Betlejem, o narodzeniu Jezusa w stajni betlejemskiej, o miłosierdziu Bożym, o miłości Boga do człowieka objawionej w Jezusie Chrystusie. Że Chrystus zwyciężył szatana, grzech i śmierć. I to szli i głosili. I to dzisiaj również słyszymy, jak Szczepan o tym głosi o Chrystusie. I widzi niebo otwarte i Chrystusa stojącego po prawicy Boga Ojca. A na to wrzeszczeli, krzyczeli jego prześladowcy. A on jeszcze modlił się, tak jak Chrystus na krzyżu się modlił: Panie, nie poczytaj im tego grzechu. Nie poczytaj. Modlił się o miłosierdzie dla swoich prześladowców. Kochani, to przekracza możliwości ludzkie. To jest moc Ducha Świętego. I Duch Święty taki jest, pełen miłości, dobra, ale jednocześnie nie znosi tego, żeby tu szatan panował, grzech panował na świecie. Tam, gdzie jest Duch Święty, jest pokój, miłość, dobroć, łagodność. Maryjo, chroń nas przez potężne wstawiennictwo niepokalanego serca Maryi. Przyjdź, Duchu Święty.
Kochani, prosimy także o wsparcie naszego projektu. Budujemy Dom Miłości Miłosiernej. Dom, ufam, który będzie służył wielu osobom ubogim duchowo czy materialnie, gdzie będziemy mogli głosić Słowo Boże. Budujemy taki dom, takie miejsce ocalenia, miejsce dla wspólnoty Legionu Małych Dusz. A teraz przed nami jeszcze założenie wody, zrobienie łazienek, założenie ogrzewania, zrobienie podłóg. Także jeszcze, część jeszcze prąd trzeba podłączyć do części budynku. Także jeszcze jest dosyć sporo wydatków. Teraz <laughs> trzeba zapłacić podatek też, także też to spore sumy. Także dziękujemy za wsparcie wszystkich, którzy nas wspierają i prosimy o wsparcie tego dzieła Miłości Miłosiernej. Wszystkie informacje, szczegóły są na końcu filmu albo w opisie filmu. Niech Wam wszystkim błogosławi dobry, miłosierny Bóg, Bóg Ojciec, Syn Boży i Duch Święty.